Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z SBC z totsami, bo wypadło tutaj gwarancja totsa graczy i postanowiłem je zrobić. Nie mam jeszcze go zrobionego, mam tu jednego totsa, ale zrobiłem SBC z totsem gwarantowanym i chciałbym teraz otworzyć. Może akurat uda się go przepalić w tym SBC, to jest Piłkarz Tots EFL. Nie są to dobrzy zawodnicy, ale może pod to SBC się przyda. Liczmy na walkout. Niestety nie ma walkoutu, więc to nie będzie zbyt dobry overall. Francja, Boże, jaka Francja, Anglia. 80. No niestety, tak jak myślałem. Jest problem mały z overallem. No dobra, no niech będzie, bo tam niestety potrzebne jest 8-4 i właśnie się zastanawiam teraz, czy na szybko nie zrobić Onany, czy może właśnie przepalę sobie tego Szkota, którego mam. Tylko on fajny jest, w miarę fajne statystyki i myślę, żeby go zostawić tam na późniejsze totsy. I teraz zrobimy krótkie cięcie. Ja zrobię sobie zadanie tygodniowe, bo nie wiem, czy wiecie, ale w zadaniach tygodniowych jest do zdobycia Rodri 8.8 i Onana 8.8. Jeszcze jest Taylor 8.1, ale to tak na marginesie. I właśnie chciałbym zrobić tego Onanę z tego względu, żeby właśnie go przepalić, bo 8.8 bardzo podbije overall, więc słuchajcie, udało się zrobić zadanie z Onaną i przechodzimy do SBC. Tak jak widzicie, gwarancja TOTS graczy. Wymieniam tu takich zawodników jak Asensio, Dembele kupiony za 7000, Leclerc, Victor Ruiz, Onana właśnie z zadań tygodniowych, Malcolm, Banega, Pablo Sarabia, Ziyech, William Jose i Aduriz. Nie potrzeba tutaj zgrania, polecam takie rozwiązanie. No i co? Przepalamy i lecimy z tematem. No, fajnych zawodników jest kilku. Sprawdźmy, czy możemy zobaczyć gdzieś tą drużynę Totsów. Jakbyśmy tutaj zmienili. Tu? Nie, niestety nie możemy zobaczyć tych Totsów, no ale jest ich kilku, których by chciałbym trafić. O, Tots, a tu jest tylko przejść do sklepu. No to przechodzimy do sklepu, przeglądamy paczki, no i szukamy tej paczuszki z jednym zawodnikiem, pewnie będzie na końcu, tak. Tots społeczności, jest dużo fajnych kart, Tots Ibrahimowicz, no to by było coś. Lecimy.
Jest walkout. Jaka flaga? Flaga od flagi wszystko zależy. Hiszpania, SPD, Busquets? Busquets 93. O wow, bardzo dobra karta. Oczywiście nie do grania, ale pod to, że pod przepał, tak, na mojego ukochanego, wyczekiwanego Eusebio. No, powiem wam, że Busquets bardzo fajny, fajny traf. Zobaczcie, jak tutaj damy do Eusebio oczywiście go. No to tutaj bardzo podbije nam ocenę. Ja tu chciałem dać tego Rodrigo, ale widzę, że tutaj już on nie będzie potrzebny. Przyda się w tym słabszym SBC. A tutaj wleci Sergio Busquets. I ta karta jest bardzo ładna, chodzi mi o sam design, no bo karta, no nie wiem, no niegrywalna, no 56 tempa, 59 szybkości biegu, 56, przepraszam, przyspieszenia, podania jako takie, <laughs> podania jako takie, no bardzo dobre, obrona, fizyczność, no ale tempo dyskwalifikuje go od razu. I dzięki temu, że tu jest Busquets, który mega podbije nam ocenę, no to tu już nie będzie musiał być ani, no Neuer zostanie, ale tutaj już będzie mógł być, będzie mogła być słabsza karta dużo. Ale fajnie, fajny traf, powiem wam, mega się udało. Oby tak dalej, słuchajcie. Jutro postaram się wrzucić filmik z draftu. Nie dzisiaj, jak mówiłem, tylko jutro. Polecam też zrobić sobie wymianę FUT, SBC jest. Wymagania Francja 2, narodowość minimum 4, maksymalnie 5 z tej samej ligi. Ocena zespołu 78. No i słuchajcie, jeśli się podobał wam odcinek z trafienia, kurde, Totsa 93, zostawcie łapencję w górę, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!